Witamy Państwa z Gdyni, z konferencji Offshore Wind Logistics and Supplies. Jest z nami pan Jakub Wnuczyński z, ze spółki Baltic Towers, spółki, która na polskim rynku będzie pewnego rodzaju novum, prawda? Bo wy będziecie budować rzeczy, których w Polsce się chyba jeszcze nie budowało. Mógłby pan y, powiedzieć coś więcej na ten temat?
Dzień dobry, panie redaktorze, bardzo dziękuję za zaproszenie i możliwość wypowiedzi. Baltic Towers jest unikatowe na skalę polską, ale również na skalę europejską. No, realizujemy inwestycje w najnowocześniejszą i największą fabrykę morskich wież wiatrowych w tej chwili w Europie. Jest to jedna z największych inwestycji w bezpośredni łańcuch dostaw dla rozwoju morskiej energetyki wiatrowej i bardzo ważna dla zabezpieczenia i bezpieczeństwa projektów realizowanych na Bałtyku, również między innymi w Polsce. Będziemy budować i produkować wieże wiatrowe, które na tych monopalach, na tych fundamentach wbitych w dno morskie będą, będą stały. Żeby to tak opisać obrazowo, to co jest ponad wodą i jest białe, to jest wieża wiatrowa, właśnie na którym osadzona jest gondola i mamy jeszcze łopaty turbiny. To razem tworzy taki, taki zestaw, który jest oferowany przez, przez O E M-ów, czyli producentów turbin wiatrowych deweloperom. Czyli O E M-owie, producenci turbin, dostarczają na farmę wiatrową deweloperowi, jak się mówi ogólnie, że dostarcza turbiny dostawca X, to on dostarcza turbiny, w jego pakiecie również są wieże wiatrowe i łopaty do tych turbin. I to jest taki, taka cała paczka, która wędruje bezpośrednio do dewelopera. I ten O E M, ten wytwórca turbiny, to jest nasz bezpośredni klient. Dla niego właśnie te wieże wiatrowe produkujemy i wytwarzamy.
Kiedy ktoś z zewnątrz popatrzy na taką wieżę, to myśli sobie, to jest prosty produkt, prawda? To jest duża, biała rura, ale to nie jest wcale takie proste, dlatego jest to pewnego rodzaju novum na polskim rynku. No bo raz, że to jest potężny gabaryt, a dwa, że to, to nie jest po prostu zwykła rura.
Zgadza się. To, to nie jest tak proste i łatwe, jak czasami mogłoby się wydawać z zewnątrz, że to jest po prostu konstrukcja cylindryczna, mamy dwa kołnierze na końcu i to jest bardzo proste do wykonania. To nie jest powiększona w rozmiarach rura, którą możemy znać, nie wiem, z domu czy, czy z zastosowań hyd-, hydraulicznych. To jest ogromna konstrukcja, nawet do pięciuset ton wagi pojedyncza sekcja wieży wiatrowej, która musi być zrobiona w najwyższych standardach technologicznych. Spawamy bardzo grube blachy ze sobą, stal, która musi wytrzymać dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat ciężkich warunków pracy na morzu. Musimy zabezpieczyć odpowiednio to antykorozyjnie. Ta cała wieża, która się składa z sekcji, a my produkujemy de facto sekcje, które finalnie stają się wieżą wiatrową, no to jest kluczowy komponent, bez którego żadna morska turbina wiatrowa nie może funkcjonować i nie zostanie po prostu zainstalowana na morzu. Więc nie jest to prosty komponent, chociażby ze względu na gabaryty. Mówimy o średnicy pojedynczej sekcji około na ten moment dla turbin piętnastomegowych to jest siedem i pół do ośmiu metrów średnicy u podstawy. My w Baltic Towers jesteśmy już gotowi na produkcję przyszłych generacji turbin, czyli wież pod przyszłe generacje turbin nawet do jedenastu metrów średnicy i pięciuset ton wagi, ale to są potężne elementy. One nie mogą być produkowane w głębi lądu, one muszą być produkowane w bezpośredniej bliskości nabrzeża, w bezpośredniej bliskości portu, ze względu na to, że ich gabaryty uniemożliwiają transport drogowy. I to tyczy się wielu komponentów, które są związane z offshore wind, ale wieże są takim no, elementem, którego nie możemy, nie możemy podzielić na mniejsze elementy niż sekcje, a już pojedyncza sekcja to jest długość od dwudziestu kilku do nawet pięćdziesięciu metrów, no i średnicy od, od ośmiu metrów, od ośmiu metrów w górę, no i odpowiedniej też masie i, i wadze. To są potężne elementy, duże konstrukcje, które muszą przenieść cały ciężar gondoli i łopat i napór wiatru na, do, do, do samego podłoża dna morskiego dla zapewnienia stabilnej i pewnej pracy no, tej maszyny, jaką jest turbina wiatrowa. To powiedzmy sobie szczerze, to jest wielka maszyna wytwarzająca energię.
No i ta wasza lokalizacja jest tutaj niebywałym atutem, prawda? Macie e, tak naprawdę z Gdańska możecie funkcjonować nie tylko na Bałtyku, ale również chociażby na Morzu Północnym.
Tak, zgadza się. Lokalizacja dla tego typu zakładów jak Baltic Towers jest kluczowa, ponieważ potrzebujemy duże tereny pod inwestycje i musimy mieć bezpośredni dostęp do nabrzeża. I takie, taką lokalizację no, dzięki, e, dzięki Agencji Rozwoju Przemysłu, posiadaniu takich, e, takich zasobów znaleźliśmy na południowej części Wyspy Ostrów, na terenach e, należących w przeszłości e, do e, Stoczni Gdańskiej. No i w tej chwili kontynuujemy te jakby związanie tego regionu z gospodarką morską poprzez lokalizację no, nowego przemysłu, jakby nowego etapu rozwoju przemysłu morskiego, jakim jest morska energetyka wiatrowa. Mamy doskonałe tereny, mamy tereny również do budowy i wzmocnienia nabrzeża, mamy istniejące nabrzeże. Cały czas zachowujemy funkcje przemysłowe dla rejonu Wyspy Ostrów, która była od zawsze związana z gospodarką morską, a gospodarkę morską dzisiaj musimy widzieć szeroko poprzez pryzmat nie tylko gospodarki stoczniowej czy oil and gas, ale również no, tej części właśnie przemysłu, która dopiero się tworzy, rośnie i ma przed sobą ogromne perspektywy rozwoju, jakim jest morska energetyka wiatrowa. Więc ta lokalizacja jest tutaj kluczowa i no, mamy możliwość lokowania tej inwestycji właśnie, właśnie w Gdańsku.
A jak w takim razie wygląda proces pozyskiwania kontraktów? Bo wy mm, będziecie stanowili bardzo poważny element local contentu, e, ale w ogóle bardzo poważny e, bardzo poważną instytucję przemysłową, która będzie sprzedawała swoje produkty również poza Polskę, prawda?
Stanowimy ważny element local contentu w ujęciu Polski, kluczowy, ale również w ujęciu Morza Bałtyckiego i ogólnie całego rynku europejskiego, ponieważ no nie ukrywajmy, działamy na, na rynku globalnym, a widzimy, że w tej chwili wyzwania stojące przed energetyką wiatrową na morzu i plany rozwoju tej energetyki są bardzo ambitne, a ostatnie wydarzenia geopolityczne pokazały nam jeszcze, że ta transformacja energetyczna mu- musi się wydarzyć w miarę krótkim okresie czasu i jest bardzo ważna dla bezpieczeństwa energetycznego i Polski, i Europy. Dlatego zabezpieczanie realizacji takich projektów poprzez wzmocnienie łańcucha dostaw i budowę nowych mocy wytwórczych, szczególnie w obszarze Morza Bałtyckiego, gdzie no, ten rynek jest drugim największym rynkiem europejskim, jeżeli chodzi o potencjał dla rozwoju morskiej energetyki wiatrowej, daje ogromne szanse Polsce jako krajowi, żeby zająć odpowiednią pozycję w tym globalnym europejskim łańcuchu dostaw, ponieważ mamy wieloletnie tradycje związane z gospodarką morską, mamy świetnych specjalistów w, ty, w tych obszarach, mamy uczelnie techniczne, uczelnie szkoły średnie, uczelnie wyższe kształcące inżynierów w tych obszarach właśnie już energetyki morskiej. Widzimy to, są otwierane nowe kierunki od lat, dlatego realizacja tego typu inwestycji nie tylko zmniejsza ryzyka dla europejskich, dla polskich i europejskich projektów offshore wind, ale również zabezpiecza ich, ich re-, możliwość ich realizacji i minimalizuje ewentualny wpływ czynników globalnych na przesunięcia czy opóźnienia projektów.
Jest jeszcze jeden wątek, który chciałbym poruszyć, o którym już pan wspomniał. E, kadry, bo kto jest aktywny w mediach społecznościowych, ten już być może widział e, reklamę. Poszukujecie pracowników. Przecież budowa, e, uruchomienie tak, tego typu instytucji jak Baltic Towers to nie jest tylko infrastruktura, która będzie gotowa do produkcji i ekspedycji tych e, ponadgabarytowych produktów, ale to są też ludzie, którzy będą musieli to zrobić. Czy z tym jest problem na polskim rynku, czy ci ludzie są dostępni?
W Polsce poziom bezrobocia wiemy, że jest niski i bardzo się z tego cieszymy, bo to świadczy o tym, że nasza gospodarka rośnie, ale no, lokowanie nowych inwestycji, takich jak inwestycja w nową fabrykę wież wiatrowych w Gdańsku, Baltic Towers, no, sta-, zdajemy sobie sprawę z wyzwań, jakie stoją przed nami, jeżeli chodzi o budowę kadr i, i całego zaplecza produkcyjnego. No, ludzie w takiej fabryce to jest cały core funkcjonowania takiego zakładu. To, to na ludziach opiera się produkcja i sprawne realizowanie założonych, założonych celów i również budowa tego know-how, szkoleń pracowników i budowa całej nowej kadry dla przemysłu morskiej energii wiatrowej. Dlatego ruszyliśmy niedawno z kampanią marketingową, tutaj szeroko, szeroko już propagowaną w rejonie Gdańska i, i również miejscowości ościennych, żeby zachęcać osoby, pracowników do, do dołączenia do zespołu Baltic Towers. Zachęcamy tych doświadczonych, którzy już mają praktykę związaną z morską energetyką wiatrową, czy też z przemysłem ciężkim, ale również kierujemy naszą, naszą kampanię marketingową dla osób, które chciałyby się przebranżowić, wejść do tej, do tej rodziny offshore wind i zająć odpowiednią pozycję dla rozwoju swojej kariery w tym bardzo perspektywiczne, w tej bardzo perspektywicznej branży, gdzie widzimy, że no te perspektywy, mówimy tutaj o dekadach do przodu. Dzisiaj jesteśmy w momencie, gdy potrzeby dla tej energetyki morskiej no dopiero widzimy, jak zaczynają rosnąć. Mówimy o mocy zainstalowanej w offshore w Europie w roku ubiegłym na poziomie czterech gigawatów. Po roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, dwudziestym dziewiątym widzimy, że to będzie już powyżej dziesięciu gigawatów mocy zainstalowanej rocznie, co pokazuje nam, jak dynamiczna jest ta krzywa wzrostu i morska energetyka wiatrowa w strategii na poziomie europejskim zajmuje kluczową rolę jako źródło pozyskiwania energii z czystych i stabilnych przede wszystkim źródeł, które są niezbędne dla zajęcia odpowiedniej pozycji całej polskiej i europejskiej gospodarki na arenie międzynarodowej, bo dzięki zrównoważonym źródłom energii no, jesteśmy w stanie zająć to, to, tą pozycję wśród tych kluczowych graczy na arenie międzynarodowej. To jest klucz do konkurencyjności polskiej i europejskiej gospodarki. Transformacja energetyczna przeprowadzona sprawnie, przeprowadzona rozsądnie, korzystając z tych środków, z tych miliardów, które będą inwestowane w rozwój morskiej energii wiatrowej, musimy również zadbać o to, żeby za tym szedł rozwój łańcucha dostaw, szły nowe inwestycje, które to inwestycje będą również konsumentami tej energii z tych źródeł odnawialnych. A pracownicy, jeżeli chodzi o pracowników, bo tego się tyczyło Pana pytanie, no to widzimy tutaj bardzo duże zainteresowanie dołączeniem do zespołu Baltic Towers. Mamy pozytywny feedback od momentu rozpoczęcia procesu i kampanii marketingowej, więc zachęcamy osoby do dołączenia zespołu, do przebranżowienia się. Nawet jeżeli ktoś nie ma doświadczenia w branży morskiej energii wiatrowej, to my zapewniamy program szkoleń i zapewniamy możliwość wejścia w tą branżę i budowy tych własnych personalnych kompetencji w tym obszarze. Ważnym czynnikiem również naszej kampanii jest wyjście w kierunku pań, do zachęcenia pań do dołączenia do naszego zespołu, ponieważ szukamy operatorów maszyn i urządzeń i charakter pracy wykonywanej w Baltic Towers pokazuje również na przykładzie naszego hiszpańskiego partnera, że tutaj kobiety doskonale sobie radzą w obsłudze maszyn, urządzeń i bycia bezpośrednią częścią procesu produkcyjnego. No to jest seryjna produkcja, częściowo zautomatyzowana, gdzie No tutaj widzimy, że panie mogą odegrać bardzo ważną rolę w budowie zespołu Baltic Towers tutaj w Gdańsku.
My przy-, e, przyłączamy się do tej zachęty, do kontaktu z Baltic Towers, jeśli ktoś chce pracować w branży albo chce się przebranżowić i zacząć swoją karierę w offshore. A tymczasem dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.